Niespodzianka!
Wow, co ty tu przygotowałaś?
Przebij balon, a się dowiesz. Jestem w ciąży. Niedługo zostaniesz ojcem. Coś nie tak? Nie cieszysz się?
Jasne, że się cieszę. To cudowna wiadomość.
Wiedziałam, że się ucieszysz.
Hej, a musimy przedstawić cię mojej żonie. Natychmiast.
Twojej żonie?
Skarbie, to ja. Możesz przyjść do mojego biura? Tak, teraz. Świetnie.
Nie powiedziałeś mi, że masz żonę.
Skarbie... O co chodzi?
Przedstawię was sobie. Marto, to jest Vanessa. Moja żona. Vanesso to jest Marta. Moja kochanka.
Co?
Spodziewa się mojego dziecka.
Obiecywałeś mi wierność.
Ale ty nie możesz mieć dzieci! Gdy okazało się, że jesteś bezpłodna, zacząłem już myśleć o rozwodzie, a teraz... Vanesso, teraz znalazłem rozwiązanie. Słuchaj, Marta urodzi nam nasze dziecko.
Co?
I będziemy razem szczęśliwi. Wszyscy razem.
Czyś ty zwariował? To jest moje dziecko. I nikomu go nie oddam.
Zanim wyjdziesz, musisz wiedzieć, że masz tylko dwie opcje. Pierwsza z nich. Podpiszesz zrzeczenie się opieki i otrzymasz za to $1 000 000 zadośćuczynienia.
Nie chcę twojej jałmużny.
Za to opcja numer 2. Zrujnuje cię. Którą opcję wybierasz? Druga z nich, czy może jednak pierwsza brzmi o wiele lepiej, tak?
Tę pierwszą.
Dobry wybór. Muszę szykować dokumenty.
Vanesso? Wszystko w porządku?
Jego zachowanie, to jak mnie traktuje. Cały czas to znoszę. On mnie wcale nie szanuje.
Dlaczego się nie rozwiedziesz?
Tak łatwo mnie nie uwolni. Zacznie mi grozić. Zniszczy mi życie, a nie mam jak walczyć.
Musisz być silna. Prędzej czy później on odpuści i wtedy...
Proszę, nie pouczaj mnie, dobrze? Tak łatwo przychodzą ci takie rady. Ale jak tylko on zaczął ci grozić, natychmiast się na wszystko zgodziłaś.
Ja tylko próbuję pomóc.
Jestem z nim związana do końca mojego życia. Proszę, zostaw mnie już samą, dobrze?
Przepraszam, możemy porozmawiać?
Jestem zajęty, zajmuję się dokumentami.
Zajmę chwilkę, ale mam bardzo ważną sprawę do omówienia. Chcę, żebyś pozbył się swojej żony.
O czym ty mówisz?
Widać, że masz dosyć Vanessy. Więc po co ci ona?
Bo nie chcę zostać sam. Skarbie.
Przecież masz mnie. Młodą, piękną dziewczynę. W odróżnieniu od niej mogę dać ci dzieci, kiedy tylko chcesz. Nawet w tym biurze.
Skąd u ciebie aż tyle wyobraźni? By wymyślić coś tak przyjemnego, hmm? Myślałem, by ją zostawić, ale nie chcę dzielić naszego majątku.
Wszystko przemyślałam. I mam już przygotowane papiery rozwodowe. Wystarczy jej podpis.
Wiesz, że potrafię sfingować coś korzystnego dla ciebie.
Uwielbiam, kiedy tak robisz. Dobrze. Zaczekaj na mnie tutaj. Za chwilę wrócę.
Idę z tobą,
Po co?
bo chcę patrzeć, jak dostaję to, na co zasłużyłam.
Vanesso, skarbie. To dla ciebie. Musimy je razem podpisać.
Co to?
Papiery rozwodowe.
Bo odchodzę, kotku.
Tak mnie kochałeś.
Kiedyś. Ale mam cię dość. Więc, Vanesso, podpisz grzecznie papiery, póki jeszcze jestem miły.
Kotku, nie męcz jej. To już koniec. Wystarczy podpis.
Grzeczna dziewczynka.
Dobrze. A teraz zabieraj rzeczy i wynocha z naszego biura.
O co chodzi? Co was tak śmieszy?
Michael!
Co się dzieje? Kto to jest?
Oto mój ochroniarz. Ma na imię Michael. Ma mnie ochronić przed tobą. A tak dokładniej w tym momencie, gdy poznajesz prawdę.
To znaczy jaką?
O dokumentach, które podpisałeś. Według tego porozumienia rozwodowego wszystkie aktywa, łącznie z twoją firmą, właśnie przekazałeś Vanessie. Jako twoja sekretarka przez długie lata oglądałam, jak działasz, oszukując ludzi. Kto by pomyślał, że mały papierkowy trik wróci do ciebie jako karma. Tak.
Dawaj to! Tylko spokojnie, dobra? Zostaw.
Chciałam, żebyś był ojcem mojego dziecka. A teraz zrobię wszystko, żeby nasze dziecko nigdy nie poznało twojego imienia. Przyrzekam.
Dobrze, wystarczy. Michaelu, wyprowadź go z budynku.
Nie dotykaj mnie.
Intruzi nie mają tu wstępu.
Ja tu wrócę.
Udało się.
Dostało mu się.
Nie wiem, jak ci dziękować.
Daj mi długi urlop macierzyński. Przyda nam się przerwa.
Tak.